Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj po raz kolejny jesteśmy w grze Pharaoh, A New, Pharaoh A New Era. Ja chciałem powiedzieć Pharaoh A New Era, nieważne. Jest to kontynuacja misji Behdet. Jak widzicie, jeżeli ktoś nie widział, to w pierwszej części tego miasta zbudowaliśmy już całkiem sporą podstawę. Już mamy jedną bardzo dobrze prosperującą dzielnicę, mamy dużo kopalni złota, mamy drugą dzielnicę, która właśnie się rozwija, mamy produkcję piwa, ceramiki, mamy już flotę, mamy wojsko i co by zostało na dzisiaj? No na dzisiaj zostało, o, już mamy dwa tysiące ludzi. Na dzisiaj zostało mm, dokończenie miasta, a mianowicie zbudowanie średniej mastaby, która jest tutaj, jak widzicie, to nie jest już takie małe. Zrobienie jakiejś produkcji papirusu, który będziemy eksportować, po co, żeby było. E, tutaj zrobimy jakąś produkcję grochu, żeby trochę urozmaicić ludziom życie. Oczywiście będziemy to wszystko robić w trakcie budowy mastaby, żeby sobie się czymś zająć w międzyczasie. I cóż, yy, Ciebie widzu chciałbym na start tylko prosić o zostawienie łapki w górę i suba, ponieważ chciałbym osiągnąć trzysta subskrypcji w tym roku i yy, możesz w ten sposób się przyczynić ku temu, postawić taką cegiełkę. Wiem, że ta seria nie jest tak popularna jak GeoGuessr, ale w sumie dobrze mi się to nagrywa, więc jeżeli to oglądasz, to bardzo Ci za to dziękuję. Mam nadzieję, że miło spędzasz czas. I cóż, yy, zabieramy się za robotę. Zaczniemy od kwestii pierwszej, czyli cegły. Cegły mogę importować, niestety nie mam, nie mogę importować słomy, przez co nie mogę produkować swoich cegieł, więc możemy je tylko importować. Import do, mamy dziesięć koła, importujmy tyle, ile się da. Kto tu sprzedaje w ogóle cegły? Eee, Perwadit cztery tysiące, spoko. Tu nie, tu nie, tu nie. Ok, czyli można cztery tysiące cegieł rocznie sprowadzić. Mogłoby być lepiej, no ale dobra, mamy to, co mamy. Handluj oczywiście cegłami. E, akceptuj wszystko. Damy z trzy magazyny. Jest, tutaj też mogę dać magazyn na cegły. Oczywiście. Mamy problem z bezrobociem, więc podnieśmy płacę może, żeby tutaj mi nie stękali. Pieniędzy i tak mamy mnóstwo z kopalni, więc o to się martwić nie trzeba. I dobra. E, I, i, i średnia mastaba w takim razie. Trzeba zacząć budowę tego obiektu i myślę, gdzie by to go dać. Może tu gdzieś, albo tutaj. Tutaj by w miarę rozsądnie było, mi się wydaje. Ale nie, dobra, będzie coś takiego. Tak, tutaj będzie mastaba. Tutaj ją ładnie obtoczymy. Taką drogą dookoła. No zrobię taki myk, że dookoła mastaby będzie ogród. Cofnij, cofnij. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. O, tutaj. Tutaj idzie droga i patrzcie. Tutaj dookoła zrobimy, zrobimy ogródki. Będzie ładnie. To jeszcze oczywiście zrobimy plac zaraz.
E, żeby to ładnie wyglądało. O, będzie ślicznie. E, I teraz tak. E, co my potrzebujemy? Potrzebujemy obozów pracy. Damy tutaj z dwa. I potrzebujemy gildii. E, mu-, kamie-, tak, murarzy, bo kamieniarze będą później. E, I te gildie damy, myślę, cztery, pięć w tym miejscu. Damy remizę, damy placówkę architektów. Tutaj damy blokadę, tutaj mamy, znaczy damy blokadę. Ok. E, ludzi do pracy powinniśmy mieć. Teraz kolejną rzecz, na której się skupimy, to będą farmy grochu, bo chciałbym jednak ten groch produkować. Sobie w międzyczasie zacznijmy powoli te farmy stawiać, chociaż w niewielkiej ilości. Dobra, mamy farmy. Tutaj oczywiście zrobimy tak, tu połączymy drogą, dobra. I tutaj, żeby miały do, mieli dojście ludzie do farmy. Ok. E, teraz trzeba zbudować spichlerz, który będzie te ryby, znaczy pół ryby, e, ten groch przyjmował. On będzie znajdował się tutaj, pobierz cały. I damy też oczywiście magazyn, który będzie przechowywał nadmiar mm, grochu. I go damy tutaj. E, ciecierzyca, akceptuj cały. Ok. E, dobrze, dobrze, dobrze. E, to by było w sumie tyle, myślę. Jeszcze tutaj możemy dać kilka farm ciecierzycy. I tak mamy bezrobocie, więc można tych pracowników w jakiś sposób zatrudnić właśnie do produkcji tych upraw. Będą sobie te dwa pola, albo ktoś się będzie uprawiał, albo nie. Prawda? Jeszcze tutaj mogę zmieścić jakieś pole. Raz. Jeszcze tutaj dwa pola będą i spoko. Mamy, że tak powiem, maksimum wyciągnięte z pól uprawnych. Mamy tutaj jeden obóz pracy. Dobra, i git. Eee, to mamy. W takim razie zaraz zajmiemy się produkcją trzciny. Eee, czy cegły są importowane? Tak, przyjechały nowe cegły z tego co widzę. Więc super. Tutaj już przygotowują podstawę pod mastabę. To mi się podoba. Dobudujmy y, jeszcze z fort łuczników z dwa na przykład. Będzie pełna armia. Jestem w ogóle zdziwiony, że, że ten atak jeszcze nie miał miejsca, kurde. Miała to być misja wojskowa, tutaj żadnego ataku wojskowego nie było. Mogę w sumie festiwal dla Ozyrysa zrobić, żeby plony jakieś były, bo widzę, że te pola są suche jak wiór. Gdzie ten plac dać?
Tutaj nie ma gdzie za bardzo. Dobra, może tutaj. Yy, plac, plac, plac tutaj. Yy, dla Ozyrysa poproszę. Bez piwa, zwykły festiwal. Nie będziemy tutaj alkoholizować ludności, prawda? Nie o to chodzi. No, populacji już mam aż nadto z tego co widzę. Kurde. Skasuję te domy tutaj w takim razie. I trochę podwyższę produkcję ceramiki. Damy tutaj gliniankę jeszcze jedną. Wiem, że tutaj jest strasznie wszystko ściśnięte, ale w sumie fajnie to wygląda, jak to jest tak zapchane, prawda? Mi się wydaje, że to spoko wygląda. Widać, że to jest bardzo ładnie zabudowany teren przemysłowy. Eee, zakład garncarski tu i tu. Niech będzie. Eee, tutaj damy jakieś posągi jeszcze, tu też, żeby mi tu nie stękali później. I tu już budowa, jak widzicie, się zaczęła. Więc bardzo dobrze. Tutaj groch się robi, jęczmień się robi, więc zajmijmy się produkcją yy, papirusu i płótna zaraz też. Yy, eksport nadwyżek, bo i tak nie mam co robić, więc będziemy eksportować cały papirus. Bo i tak nie... Znaczy mógłbym postawić szkołę, ale nie ma to zbytnio sensu, bo to chyba to... Ile mam? piętnaście, a ile wymaga kultury? Cele piętnaście, więc ja szkół nie muszę stawiać w tej misji. Więc nie będziemy się w to bawić. Zbiera trzciny. Poproszę dwa takie, tego typu budynki. Ile mogę eksportować papirusu? cztery tysiące. O, ja mogę bardzo dużo go eksportować. Okej. Dobra, no to będziemy... Damy z osiem zakładów wtedy, myślę. Coś takiego. Będzie masowa produkcja papirusu. I damy tutaj dok. No nie, bo to były handle lądowe. Dobra, to nie muszę dawać doku. Eee, tutaj niech będzie magazyn na papirus. I okej. Ale mogę w sumie dać jeszcze dok, bo będę importował płót, len. Eee, len, żeby eksportować płótno. Też chciałbym to, tę, tą przetwórnię tutaj wprowadzić. Raz, dwa, damy pięć zakładów i magazyn. Połowa len i połowa płótno. Eee, w sensie bielizna. A mówię płótno, bo w starym Faraonie to się nazywało płótno. Import do tysiąc sześćset. I tutaj oczywiście również tysiąc sześćset, bo było tysiąc pięćset z jakiegoś powodu. Dobra. Mamy tu przygotowane bezrobocie, myślę, że spadło i to znacznie, aż do dziesięciu, do, do tylko dziesięciu procent właściwie chciałem powiedzieć. O, opcja armia nadchodzi. No nareszcie będzie się coś działo. Może to moje wojsko będzie miało w końcu jakiś, wiecie, powód do wykazania się. Na razie to jest masakra jakaś. Dam jeszcze może dwa okręty wojenne właściwie, bo skoro mogę zbudować, to czemu nie? To zbudujemy. Damy placówkę i remizę, żeby to mi się nie rozsypało.
I git. I to w sumie było wszystko, co trzeba zbudować. Teraz wystarczy właściwie czekać na... Aż na to, aż zbuduję. Co tu się dzieje? Okej, nie, nie, nie wnikam w to, co widziałem właśnie przed chwilą. Nie wnikam w to. Mogę w sumie postawić kilka kopalni złota jeszcze. Mam jeszcze nadmiar pracowników, więc można to wykorzystać w jakiś sposób. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tutaj zrobimy sobie taki okrąg górniczy. Dobra. Czarci krąg z kopalni złota. Jak ktoś chodzi na grzyby, to wie, o co chodzi. Z tym czarcim kręgiem. E, dobra, to mi się podoba. Tutaj już widzę, len dojechał, już wszystko się produkuje, papirus się produkuje, zaraz zacznie się masowy eksport. Pola zalane, czyli tak jak miało być. Mamy ogrom grochu. Bardzo ładnie. Mastaba powoli się buduje. Niestety tempo budowy jest ograniczone przez to, że mogę importować raptem cztery tysiące yy, sztuk cegieł rocznie i nie mogę tego w żaden sposób przyspieszyć. Mamy niskie bezrobocie, więc bardzo ładnie. To mi się podoba. W razie co mamy miejsce na dobudowanie domów, albo zawsze można jakieś dwa trzy zakłady usunąć, jakby był problem z pracownikami, ale myślę, że nie będzie. Dobra, on jest zadowolony. Ra to jest w miarę zadowolony, ale można, mógłby być bardziej zadowolony z tego, co widzę, więc damy tutaj yy, o, piwo. Oczywiście, na szczęście zapasy piwa mamy, więc możemy ci dostarczyć. Może dasz jakieś cegiełki w zamian. Przydałoby się, nie ukrywam, bo żeby tą budowę trochę przyspieszyć. Tutaj w ogóle źle wymierzyłem z tego, co widzę, bo to jest podwójny ogród. No ale w sumie, why not? Hmm, dobra, armia nubijska. O i proszę bardzo, dwa tysiące osiemset cegieł. Bardzo dziękuję. Przyda się. Tutaj trochę zmienimy układ, wiecie. Bo ja bym wolał zrobić, żeby było symetrycznie. O jedny, nie. Usuń i daj ogród. O, dobra. Tak jest lepiej. Nie wiem, wydaje mi się, że fajnie miasto skonstruowane, tak w miarę skupione, zbite nie jest jakieś rozprzestrzenione. Tutaj mamy sekcję produkcyjną, mamy już w ogóle gigantyczną ilość pieniędzy, nie wiem, czy widzicie. Przez tą produkcję papirusu i płótna obroty nam wzrosły nieporównywalnie. Sobie zobaczmy tutaj w skarbówce, jak to wygląda. Ostatni rok podatki, przychody z eksportu jedenaście. No wydo-, ten, wydobycie złota znacznie wyższe będzie już. No dobrze. Miasto będzie obrzydliwie bogate, więc spoko. Bezrobocie, no wiem, że jest i w sumie spoko. Niech se jest. Czekaj, no zobaczę, może naprawili ten błąd, bo kiedyś to nie działało. Eksport ponad zero. Dajmy. I kto tu sprzedaje, kto tu kupuje jęczmień? Może da się sprzedawać drogą wodną, okej. Dobra, dawaj. Handluj. Zobaczmy, może zadziała.
Jak to, to nadwyżki jęczmienia sprzedawał wtedy, nie? Dobra, mastawa powoli rośnie. O, za miesiąc wroga armia będzie w mieście. Zobaczymy, czy morska, czy lądowa. Co się dzieje? Nie produkujecie wojska? Nie ma łuczników, nie ma łuczników. Dlaczego? Pozycja zakończona. Co? Okej, zaraz zobaczymy. Wrogowie na naszym terytorium. Przejdź do bitwy. Okej, dwa okręty, my mamy sześć, więc wiadomo, jakby to się mogło skończyć. Poważnie. <laughs> Ludzie, no to szanujmy się. Dobra, czekajcie, coś mi się tu zbugowało. Centrum rekrutacji. Postaw jeszcze raz. Co? O, działa. Chyba działa. Zobaczmy, czy będziesz żołnierz gotowy. Tak, jest. Okej, no to coś się zacięło po prostu. W porządku. Może przez to, że... Nie wiem, w sumie nie wiem dlaczego, no nieważne. W każdym razie już działa. Okej. Tak, już się produkują tutaj łucznicy w nowym forcie, więc nice. E, ile tu jeszcze będzie potrzebne? dwanaście tysięcy cegieł. Czyli e, teoretycznie trzy lata. Chyba że faraon jakąś prośbę, prośbę przysłał, to by dostarczył trochę cegiełek. Przydałoby się. Spójrzcie tylko na te dochody w tym mieście. To jest chore, to co się stało z gospodarką miasta. E, ostatni rok trzydzieści pięć tysięcy przychodów, szesnaście tysięcy dziewięćset ze złota i trzynaście i pół tysiąca sam eksport. Widzicie? Ehm, gdzie tu jest? Płace to jest pięć tysięcy około. A same podatki już mi pokrywają płace. Więc widzicie, że naprawdę posiadanie poborców podatkowych jest giga ważne, bo to naprawdę uspokaja budżet. Wiadomo, w tej misji akurat o pieniądze nie trzeba się martwić, jak ma się takie możliwości eksportu. Natomiast są misje, gdzie naprawdę trzeba liczyć każdy grosz i no jest to ważne, żeby pilnować tego, nie? Dobra, mamy kolejne żniwa. Widzę, że plony grochu znowu będą upojne. Bardzo dobrze. No, świeża dostawa cegieł. Niech budują dalej. I czekamy tak naprawdę na koniec misji. Jeszcze wam pokażę jedną rzecz, bo ogólnie e, tutaj macie od monumentów, prawda? Tutaj macie oczywiście proces budowy, że siedemdziesiąt pięć procent, ale w późniejszych monumentach pojawią się jeszcze coś takiego jak datki. Na przykład tutaj będziecie mieli, że musicie wysłać trzy tysiące dwieście sztuk, nie wiem, diamentów na przykład, nie? I trzeba będzie to też robić, bo to będzie wpływało na wskaźnik monumentów. No i niektóre te wymagania są naprawdę cenne, na przykład, tak jak mówię, na przykład trzy tysiące dwieście diamentów albo nawet dóbr luksusowych, których produkować nie można, przez co trzeba je importować, a że jest to piekielnie drogie, to na pokrycie tego trzeba dać na przykład z pięć sześć koła monet, nie? Jest to drogie, no ale no trzeba. Kolejne cegiełki jadą na budowę. Dawać, dawać chłopaki, budujcie.
osiem tysięcy, ale niecałe osiem, więc okej. Półtorej roku i powinno być po budowie, myślę. Max dwa lata. Ale brak wylewu chyba był, widzicie? sześć procent żyzności gleby. Tu jest dwadzieścia siedem, szesnaście, sześć. Masakra. Wody w ogóle nie wylały. Szkoda, że nie ma irygacji, wtedy było prościej, ale irygacja pojawi się później i oczywiście wam ją pokażę, jak to wszystko, jak to wszystko w tej grze działa. O, potrzebujesz piwa. Proszę bardzo. A ja potrzebuję cegieł. Mam nadzieję, że mnie je dasz, faraon. I need cegły. No i bardzo dziękuję. dwa tysiące osiemset cegieł. Ten magazyn przemianuję na magazyn na jęczmień i na groch, żeby mieć w razie co jeszcze gdzieś miejsce. Ty, jęczmień cały wyparował. Czekajcie, czekajcie. Chyba naprawili to. Gdzie jest jęczmień? Tak, działa eksport jęczmienia, dobra. Chyba że jęczmień dzia- działał, ale nie działał. Działała trzcina. Czy ja mogę trzcinę sprzedawać? Nie mogę. No dobra, no mniejsza z tym, w każdym razie dobra. Zrobimy w takim razie tak, eksport na tysiąc sześćset. Żeby mieć zapasy jęczmienia zawsze jakieś jeszcze. Albo nawet zwiększę ten limit do trzy tysiące dwieście. Jedynie te nadwyżki, które będą tu w magazynie najwyżej, e, będą szły na eksport. To będzie najrozsądniej, myślę. O, i mamy koniec.
Pharaoh is pleased.
Mastaba została zbudowana.
You have mastered the seas and river and make good use of the resources they offer.
Wszystko jest gotowe, więc bardzo ładnie. Ujarzmiłeś morze rzeki oraz dobrze
The mighty navy you built patrols the waterways, securing our borders.
patroluje szlaki wodne, tak, oczywiście. E, następna misja. Oczywiście następną misją będzie Abediu, czyli jakby pokojowa wersja tej misji. Natomiast co będzie dalej? E, mamy Oaza Selimy i Abu. E, oczywiście będziemy w kampanii brać Oazę Selimy i to jest trzy tysiące ludzi, dwadzieścia kultury, dwadzieścia dobrobytu i pięćdziesiąt pięć królestwa, ale tutaj jest chyba więcej wojska, już to pamiętam troszkę. O nie. A co jest w drugiej? Chciałem pokazać. O! W Abu. O, mamy już cztery tysiące ludzi, trzydzieści kultury, trzydzieści dobrobytu, pięćdziesiąt królestwa, więc trzeba będzie się już trochę bardziej postarać. A my w następnym odcinku, albo właściwie zależy jak pójdzie, może w następnych dwóch odcinkach, nie wiem ile, y, budowa tego miasta mi zajmie, zajmiemy się, y, zajmiemy się Abedzi-, Abiedu, tak, tym. Wtedy zaczniemy już Stare Królestwo. Zajmiemy się tą misją, czyli dwa i pół tysiąca ludzi, dwadzieścia pięć kultury, dwadzieścia pięć dobrobytu, siedemnaście monumentów, bo będą aż trzy mastaby do zbudowania i sześćdziesiąt królestwa. Ale to już w kolejnych odcinkach. A w tym odcinku, e, Tobie, widzu, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że, e, miło się bawiłeś, że miło spędzałeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę i suba, bo chciałbym dobić właśnie tych trzy-, te trzysta subskrypcji. Możesz się do tego przyczynić. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. I cóż. A, i możesz napisać w komentarzu, mm, dajmy na to i groch, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!